Naszym gościem jest Zdzisław Kupczyk, prezes zarządu banku B P S S A. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana doktora.
To pytanie, które dzisiaj powtarzam kilkukrotnie. Kilku ekspertom, każdy z nich ma inne na tę sprawę spojrzenie, ale jak poprawić wiedzę finansową Polaków, żeby w kraju było lepiej? Warunek rozwoju kraju i lokalnych społeczności to było hasło debaty, w której państwo uczestniczyliście.
Sądzę, że jest to proces, który jest kontynuowany, on jest realizowany. Natomiast w związku ze zmiennością i dużą dynamiką tego, co dzieje się na rynku, dzieje się w środowiskach gospodarczych, społecznościach, sądzę, że tutaj potrzebna jest większa staranność, wnikliwość w doborze metod i właściwie przypisanie instytucjom wszystkim, które działają w tych obszarach, taką społeczną odpowiedzialność i właściwie obowiązek podejmowania działań edukacyjnych, które powinny być traktowane jako swoista inwestycja, która w perspektywie będzie gwarantowała nam wszystkim bezpieczeństwo. Ja przywołam takie, takie powiedzenie historycznie, że tak powiem, odległe o kilkaset lat hetmana Jana Zamoyskiego, który powiedział, że takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży wychowanie. I sądzę, że mimo upływu tego ogromnego czasu, tej przestrzeni czasowej, no, jest ono cały czas aktualne. W kategoriach społecznych, biznesowych będzie zawsze zależało nam na tym, aby nasz klient, obywatel, członek danej społeczności był wyedukowany i żeby jego decyzje miały charakter racjonalny, świadomy, odpowiedzialny, bo to jest kwestia odpowiedzialności wyrobionej u siebie, za siebie, za rodzinę, za partnerów biznesowych. To jest znakomita wartość, jeżeli chodzi o budowanie społeczeństwa otwartego, społeczeństwa, które w sposób bezpieczny realizuje zadania i nie jest podatne na różnego rodzaju stygmatyzowanie o różnym charakterze i, i różnym przebiegu. I, i, i w związku z powyższym na przykładzie bankowości spółdzielczej, Banku Polskiej Spółdzielczości chcę powiedzieć, że realizujemy to przedsięwzięcie, bym powiedział, o charakterze społecznym z dobrym skutkiem.
Nasz program, który jest, jak powiem, podzielony jakby na dwa etapy, polegający na tym, że mamy współpracę z młodymi ludźmi w szkołach podstawowych na poziomie szkolnych kas oszczędności i współpracy z bankami spółdzielczymi i kolejny taki etap, gdzie też banki spółdzielcze są włączone, są uczestnikami, są w końcu też podmiotami, które, które kreują zainteresowanie tą formą, to jest to przedsięwzięcie, ten projekt Talentowisko. Proszę sobie wyobrazić, że uczestniczy w tym dwadzieścia sześć, około dwadzieścia sześć tysięcy dzieci i młodzieży. To są rodzice tych dzieci, to są nauczyciele, wychowawcy. I na dzień dzisiejszy trzysta szkół przystąpiło do tego projektu. Przystępują następne i sądzę, że jest to e, wspólnie z realizowanym bakcylem przez e, tutaj Warszawski Instytut Bankowości, Związek Banków Polskich, e, no, wielkie przedsięwzięcie, które rozpoczęło wcześniej, ale dzisiaj już kontynuuje ten proces, o który pan redaktor pyta, prawda?
To znaczy pewna praca u podstaw od młodego.
Tak, tak, oczywiście, bo tak to powinno wyglądać. Znaczy, każdy, kto przystępuje do realizacji jakiegokolwiek celu, no nie może się tego bać. Ma być ostrożny, ma ze zrozumieniem podchodzić do e, zasad, jakie obowiązują w tej grze, ale to nie może się odbywać z lękiem, bo strach, lęk szkodzi temu wszystkiemu. To są decyzje świadome, wybory właściwe, to jest umiejętne kwalifikowanie ryzyk przy tej okazji, a to wszystko można opanować dzięki właśnie edukacji i od tego najmniej, no, wieku, już bym powiedział, dziecięcego. Więc to jest sposób na to, żeby umieć zadbać o to, aby wypracować jakieś środki, umiejętnie je zadysponować, określić cel bieżący, długofalowy, umieć zagospodarować te zasoby właśnie po to, żeby móc ten cel zrealizować. I jeżeli zbudujemy w poczuciu takiego obywatelskiego obowiązku potrzebę dzielenia się wiedzą w jak najszerszym kręgu, to wtedy mamy sukces. To wtedy nie zdarzą nam się aktywności po stronie piramid finansowych, niezrozumienia zasad rynku i tak dalej. Oczywiście każdy ze swym potencjałem w obszarze swoich możliwości, swoich potrzeb, ale ta świadomość jest niezwykle ważna.
Zdzisław Kupczyk, prezes zarządu banku B P S S A. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.